Jesteśmy w Sokołowsku. Trwa pierwsza, czwarta edycja Międzynarodowego Festiwalu Sztuki Efemerycznej Konteksty, organizowana przez Fundację In Situ. Dzisiaj podczas pierwszego dnia festiwalu prezentujemy szereg instalacji, a wśród nich instalację wykonaną przez Grzegorza Rogale zatytułowaną Me Singing. Mamy tu ze sobą autora i prosimy go o kilka słów na ten temat.
Me Singing, czyli po polsku śpiewam, to jest, e, to jest instalacja, której pomysł przyszedł mi e, w trakcie oglądania różnych dokonań młodych ludzi e, na YouTubie. Jest taka moda, że jak pojawia się nowy przebój, młodzi ludzie do covera zaczynają śpiewać swoje wersje tego przeboju. Więc postanowiłem zebrać, e, zrobić z nich chórek. Znalazłem pięćdziesiąt osób z różnych stron świata e, i e, każdy z nich śpiewa swoją wersję osobną. Natomiast ja zgromadziłem ich, czyli scaliłem ich w pięćdziesięcioosobowy chór, którym każdy z e, widzów czy z, z uczestników tej instalacji e, może dowolnie kreować, czyli uruchamiać jedną osobę, grupki osób, albo też całą pięćdziesięcioosobową armię i różne są ciekawe rzeczy z tym związane. Każda, każda z tych śpiewających osób ma dosyć niewprawny głos, natomiast wtedy, kiedy śpiewają w większej grupie albo wszyscy naraz, okazuje się, że chór brzmi pięknie, równo i bardzo dynamicznie. To jak pomysł no, zrodził się też z takiego, z takiej potrzeby jakby syntetyzowania tego, co jest drobnymi kreacjami ludzi, których jest pełno na internecie i one w jakimś sensie znikają, tak? One są bardzo, bardzo nietrwałe. I to, to tyle.
A widzowie bawią się doskonale.
Czasem tak, tak, czasem tak.
Koniec. Jeszcze coś? Jeszcze dłużej?